Cześć, nazywam się Justyna Sirena Kowalska, jestem syreną, turkusową szamanką, terapeutką Nowej Ziemi i absolwentką drugiej edycji programu SKONTAKTOWANI, kursu Justyny Falkowskiej. I właśnie ten kurs chciałabym Ci rekomendować. Zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, że wszystko w Twoim życiu jest na swoim miejscu. Że twardo stoisz na ziemi, a jednocześnie masz głębokie połączenie z czymś, co większe od Ciebie. I że to coś daje Ci informacje, które są świetnymi wskazówkami w Twoim życiu. Wyobraź sobie, że czujesz, że masz duże poczucie swojej wartości i że masz moc i że wiesz, jak tej mocy używać, że wiesz, w jaki sposób wspomagać innych w ich rozwoju, jak ich uzdrawiać, jak być ich przewodnikiem. To jest właśnie to uczucie, które mam po ukończeniu kursu Justyny Falkowskiej SKONTAKTOWANI. A kiedy przystępowałam do niego, byłam zupełnie w innym miejscu. Właściwie to byłam w czarnej dupie. Byłam w takim momencie mojego życia, kiedy czułam absolutny brak poczucia sprawczości. Kiedy moje życie się wykoleiło, a ja się czułam jego więźniem. Nie czułam w ogóle, że ja kreuję. Przestałam zauważyć wskazówki mojej intuicji, wskazówki od źródła wszechświata, jakie dostawałam. Ignorowałam je. I oddalałam się krok po kroku od siebie samej. I kurs Justyny pojawił się w momencie, w którym ja się poddałam. Po prostu położyłam się na ziemi i stwierdziłam, niech się dzieje, co chce. I nagle nie wiadomo skąd, jak na białym koniu, wparowała w moje internety Justyna. I było to trzydniowe wyzwanie, podczas którego miałam okazję namacalnie poczuć, co to jest połączenie z wysokimi energiami. Mimo wszystko wciąż nie bardzo wierzyłam, że ja jestem w stanie w tej chwili się łączyć, bo byłam naprawdę rozwalona i nie czułam żadnej miłości w moim sercu. Nie miałam żadnej wiary w siebie. Ale coś, jakiś głos wewnątrz kazał mi zainwestować w ten program, na który nie miałam w tym momencie pieniędzy. One się pojawiły w trakcie oczywiście. I w trakcie tego programu na nowo otworzyłam swoje serce, na nowo nabrałam wiary w siebie i odpamiętałam swoje metody pracy. Przypomniałam sobie o tym, że ja mam to połączenie z wysokimi energiami, zawsze je miałam. I jako artystka często z niego korzystałam, ale po prostu na jakiś czas zapomniałam, jak z tego korzystać.
I w tej chwili znam te metody, wiem, jak się dalej rozwijać, mam plan działania i nie zawaham się go użyć. I dzięki temu programowi też mam ogromną grupę wsparcia osób podobnie myślących, podobnie czujących. Jestem dużo mniej sceptyczna, a byłam bardzo dużym sceptykiem. Mojego sceptyka zwolniłam w tej chwili z pracy. I bardzo jestem zadowolona, że odważyłam się na wzięcie udziału w tym kursie. I uważam, że ten kurs był głęboką podróżą transformacyjną i na poziomie osobistym, na poziomie duchowym, jak i na poziomie biznesowym. Mam w tej chwili narzędzia, które mogę używać zarówno do uzdrawiania siebie, jak i do uzdrawiania innych. Co zrobię z tymi narzędziami? Teraz to już moja broszka. Justyna podzieliła się z nami wszystkim, co miała. A była cały czas ku naszej pomocy, jeżeli ktoś się wykolejał, bo wiadomo, takie procesy transformacyjne są trudne i czasami można się też potknąć. I Justyna była cały czas z nami. Uważam, że bardzo się rozwinęłam podczas tego kursu i naprawdę to była bardzo wartościowa podróż. Niestety tylko 3 miesiące. Żałuję, że ta edycja tak krótko trwała. Bardzo chętnie bym pouczestniczyła w tym 2 razy tyle. Zresztą uważam, że materiału w tym kursie jest naprawdę tak dużo, że ja będę do tego wracać jeszcze wielo, wielo, wielokrotnie. Pozdrawiam Cię serdecznie i życzę Tobie miłej podróży, jeśli się zdecydujesz na ten kurs.